Witam serdecznie na moim kanale. Przed Wami kolejny odcinek z serii darmówki z Epic Games Store, tym razem Cook Serve Delicious trzy. Taką grę nam zaserwowano. Rozpocznijmy nowy dzień. Zobaczmy, na czym ta gra polega w ogóle. Ja nie mam pojęcia, nigdy w nią nie grałem, ani w jej poprzednie części, także zobaczymy, co będzie nam dane. <clears throat> Taki lekki poślizg w piątek, ale dużo się w tym tygodniu dzieje i to jest bardzo możliwe, że tak się będzie w najbliższych tygodniach trochę to przesuwać.
The year is twenty forty-one, and the United States is reeling from war.
Grę mam po angielsku.
But that hasn't stopped business from booming. Welcome to Tasteville recently opened its one thousandth restaurant. Chili Bowl bought a small island in the Pacific. And Max Wiener's continues to be in and out of various ventures. And as for Cook Serve Delicious, well, <laughs> it continues to be regarded as the finest restaurant in the world. Until it was destroyed twenty minutes ago.
Na pewno lepiej by było, jakbyśmy znali te poprzednie części, bo teraz to co? Nie, nie znamy historii.
Easy on the brakes, Whisk.
Sorry, Cleaver. This old hunk of junk needs some love and care.
Jeez, look at this place.
Grafika taka fajna, kreskówkowa.
Do you think anyone made it?
Only one way to find out.
Hey, Cleaver! I think I found a survivor! Give me a hand!
On my way! All right. One, two, three, lift!
Holy crepe, is that the chef from Cook Serve Delicious? I'm such a big fan.
Chef, I've got some good news and some bad news. Your vitals look fine, just some minor scrapes and brain hemorrhaging, but your restaurant is... it's gone. I'm... I'm sorry.
Cleaver, um, a word with you in private.
What?
What if we give Chef our truck and offer to help? You could be a guardian, and I could be the driver.
Well, it would be nice to work with living people for a change.
Będziemy food truckiem zarządzać by the sounds of it.
All right then, it's settled.
Okay, well, I didn't, like, agree to...
Hey, Chef! We have an idea.
Roboty. No zobaczmy, jak to pójdzie. Chyba jest troszeczkę przygłośno. Chef University, welcome to Cook, Serve Delicious. Let's learn the fundamentals of cooking. Ok.
Good to see you, Chef.
Zróbmy jedzenie w trucku, zanim będziemy wyjeżdżać. Ok, makes sense. Na pierwszej stacji precelki.
Dobra. Classic pretzel, ok. Jedziemy z tym koksem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej. Więcej baczy. I o co teraz chodzi? Arriving. Ok, czyli możemy nacisnąć numerek albo wybrać. Basically.
I love watching you work, Chef.
Special ordery, ok. Ok. I o co teraz chodzi? Follow the recipe. Wanilia. Ja mogę to jakoś cofnąć.
We are nearing the next stop.
Co to znaczy control? Takie buty. Kontrolę można wydawać wszystkie, które mamy zrobione już dobrze. Czekajcie. E, a czy ja mam gdzieś tu menu, żebym mógł... Wydaje mi się, że dźwięk jest trochę za głośny.
Cookie dough dwa razy. I tu warto nauczyć się skrótów klawiszowych. Bardziej klawiaturą niż myszką. Powinienem od razu wszystkiego domyślnie.
Cooking and serving.
Do którego mamy za mało? Klasycznego precla. To widać, jakie oni są? Interesujące. Na pewno nie German Pretzel, są Classic. No ale to jest na jakiś czas, czy coś? Niekoniecznie widzę, żeby na to był jakiś czas przeznaczony. Tylko ile jeszcze mamy ich remaining. Dobra. Silver Medal Award. Ok. Kończyliśmy dzień pierwszy. Objechaliśmy kilka postoi.
Really great work, Chef. I'm proud of you.
I nauczyliśmy się obsługiwać maszyny podstawowe. Możemy robić lody, precle. Ciekawe co jeszcze. Jeżeli ta gra jest za głośno, to przepraszam. Nie jestem w stanie jej teraz przestawić. Dobra. Myślę, że podstawy gry zobaczyliście. To takie naklikanie na klawiaturę. Im szybciej to robicie, tym lepsze. Dostajecie pewnie monety. Możecie się rozwijać, więcej będzie tych przypraw. To taka gra dla robiących kuchnię. Jest takich dużo. Overcooked też podobnie. No są to fajne gry, tak? Na takie odmurzające, można powiedzieć, nie takie nie, nie wymagające skupienia za dużego. Możecie sobie klikać, po prostu trzeba tylko obserwować. Jeżeli ktoś takie gry lubi, bardzo polecam. Jeżeli nie, no to możecie ominąć ten tydzień. Ja też kilka tygodni ominąłem w Epic Games Store, ale warto sobie dodać do biblioteki, bo może kiedyś będziecie mieli ochotę na jakiejś imprezie czy coś poklikać. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za dotrwanie do końca. Jeśli się podobało, zostawcie lajki i komentarze. Następny odcinek z tej serii już za tydzień, tylko on się tak nieregularnie pojawia. Może być czwartek, piątek, sobota.
Za dwa dni w, sobo- w niedzielę streamik, jeżeli chcecie, dołączcie. A na kanale macie serię z Two Point Campus, którą właśnie będę nagrywał. Dziękuję i pozdrawiam.